Jedno skrzydło. Drugie skrzydło się pali. O cholera. Jakieś wstrząsy. To nie są chyba turbulencje. Jasno. O kurde. To nie wygląda dobrze. Żyje. O cholera, co to jest? Jakieś płomienie, o kurde. E! Dlaczego tu jest tyle wszystkiego? Co to jest za jakiś dziwny portal? Co tu się stało? Dlaczego to jest... A, w pajęczynę wpadłem. E... O, dobra, udało mi się wydostać. Co tu się stało? Wezmę, poczytam. To są chyba jakieś książki. Druga jakaś. Są jakieś cztery książki. Zobaczcie, co w nich jest napisane. Próba z kamienia z portal wykazuje dziwne właściwości. Jakby przyjmowała powoli kontrolę nad Olafem. On coraz bardziej popada w obłęd, gada coś, że musi się połączyć z czymś, co nazywa się Siren Head. Modli się do tego czegoś. Eksperyment numer sto trzydzieści pięć. Testujemy tą dziwną bramę coraz dłużej i nie wiem dlaczego, ale coś podpowiada mi, że to nie jest dobry pomysł. Że coś jest za tym. Jest, co się stało? A, co coś porwał jednego z naszych, ma jakąś czarną, długą rękę. Kolejny dzień, nadal nie ma oznak życia naszego kolegi. Nie wiemy, co się z nim stało. I czy w ogóle jeszcze żyje. On nie. Portal się otworzył i z jego wnętrza wyleciała czaszka. To chyba on niestety. Myślę, że trzeba zakończyć ten eksperyment. Z tą bramą to nie skończy się dobrze. Doktor Eustachy. Jakieś eksperymenty chyba były prowadzone. Chyba nie poszły zgodnie z planem. A, zostaw mnie, Olaf. Nie rób tego. Ała, to boli. A, on za... Co tu się stało?
Kolejny doktor Eustachy, jakaś jaskinia. Muszę ją znaleźć. Olaf coraz bardziej traci kontakt z rzeczywistością. Dzisiaj zaatakował mnie siekierą. Wygaduje coś o jakiejś ofierze. Że to coś chce ofiar i muszą być one, aby przyjść na ten świat. Boję się go, doktor Stanisław. Ktoś chyba z... chory psychicznie tutaj pracował. Jakieś rytuały. Co to ma znaczyć w ogóle? Przeraża mnie to. Naprawdę. Absolutnie mnie to przeraża. Co to są za drzwi? Otworzę je. Są jakieś kolejne książki. Wezmę je też. To jest chyba jakaś spiżarnia, ale nie widzę, żeby tu było jakiekolwiek jedzenie. Zobaczę, co jest napisane. Uciekaj, nie wiem, co się ze mną dzieje. Mój mózg odmawia mi posłuszeństwa. Jakby to coś przejmowało, to jakaś niezrozumiała mowa. Próbuję z tym walczyć, ale to jest silniejsze ode mnie. Doktor Olaf. Stąd nie ma ucieczki, on cię złapie i zje. Przerażając, jakaś psychoza. Jest przerażające. Muszę z... Wejdę może do tego domku. Może ci doktorzy zostawili tu jakąś wiadomość. O kurde, tu jest jeszcze gorzej. Wszędzie jest krew, wszystko. Kolejna książka. Dzień pierwszy. Dotarliśmy tutaj zbadać podejrzany portal. Raczej prosta praca, ale coś nie daje mi spokoju. Ale nie wiem, co może to być. Stres i zmęczenie. Pójdę spać. Dyrektor z projektu Władysław.